Witamy wszystkich serdecznie, wuja Rybol i pan Zdzisiu Jurek. Pan Zdzisiu Jurek jak zwykle na fai dzisiaj. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć, chcieliśmy Wam opowiedzieć o takiej rybce, którą widzicie nade mną, mm, która budzi dużo kontrowersji, dlatego że to jest ryba z rodziny karpiowatych, oczywiście jest podobna do rozpióra, krąpia i leszcza. Problemem jest to, że ta ryba ma swój okres ochrony. Skąd ta ryba się u nas wzięła? Oczywiście, żeby nie mówić imionami, powiem Wam, że ze, przyszła do nas ze wschodu. Przyszła ze wschodu. Jest to ryba, która może żyć w rzekach, może żyć w wodzie wysolonej, czyli takich zalewach morskich. Występuje u nas w Zalewie Zegrzyńskim. Jest też w Bugu, w zbiorniku włocławskim. Przyszła do nas stamtąd przez Bug, dorzecza, przez dorzecza Wisły i także mamy ją u nas, u nas w Polsce. Zobaczcie, ta rybka wygląda następująco. Do złudzenia przypomina, co ona Wam przypomina? Małego leszcza czy małego krąpia? Może małego rozpióra? Co Wam ta rybka przypomina? Proszę bardzo, poprosiłem pana Lukasza Jurka, żeby wrzucił takie zdjęcia. Tutaj macie ją w środowisku naturalnym, tutaj poza środowiskiem naturalnym, żebyście mogli sobie tak wzrokowo bardziej popatrzeć, o co tutaj chodzi. Zobaczcie, czy ona kształtem przypomina leszcza? Czy kształtem przypomina krąpia? Czy bardziej podobna jest do rozpióra? Prawda? Tutaj macie układ gębowy w przybliżeniu pana Lukasza Jurka. To jest prawdopodobnie kuzyn pana, naszego pana Jurka. Zobaczcie, przypatrzcie się, otwór gębowy, otwór gębowy, rybka wygląda w ten sposób. Co to jest za ryba? Tak jak widzicie, ona jest bardzo srebrna, ma duże oko, grzbiet będzie taki oliwko, oliwkowo-zielony, płetwy w zależności, tak jak Wam już powiedziałem, na jakich, w jakich warunkach ta ryba żyje, czy żyje na piasku, czy na dnie ciemnym. Te zabarwienia płetw będą się zawsze troszeczkę różniły. Osiadły tryb życia prowadzi w rzekach, może żyć, tak jak Wam mówiłem, w wodzie wysolonej, może żyć w rzekach. Na tarło oczywiście wchodzi do naszych, do naszych, wchodzi do rzek i to jest tarło, które trwa na przykład od czerwca do maja w temperaturze jakieś dziesięć, dziesięć piętnaście stopni, ona już potrafi się, potrafi się wycierać. dziesięć, piętnaście, szesnaście stopni. Yy, oczywiście u samcy występują wysypki yy, tarłowe czy perłowe, jak to się mówi, tak jak normalnie u ryb z rodziny yy, karpiowatych. Dalej nie będziemy się zagłębiali. Co jest dla wędkarzy yy, najważniejsze? Otóż przechodzimy właśnie do sprawy wędkarskiej. Słuchajcie, yy, mówią jeszcze na to, że to jest leszcz białooki, ale tu znalazłem różne kontrowersyjne opracowania, czyli my się posłużymy i oprac- dwoma opracowaniami. Ja to zrobiłem w jako, jaką, jako jedno opracowanie dla Was, specjalnie dla Was, jako wędkarstwo. Mówię od razu, że, że to jest opracowanie wędkarskie. wędkarskie. Czym ta rybka się żywi? Oczywiście ona żywi się, żeruje przy dnie, żywi się bentosem, jakieś ślimaski sobie tam łupie, ochotki, ocho, te ochotki, chruściki, mm, to sobie nasze robaczki, przynęty i oczywiście może brać też i na kukurydzę, tak jak nasze leszczaki. Teraz pokażę, pokażę Wam zdjęcia dwóch ryb i teraz powiecie mi, który, która ryba jest która. Pokażę Wam rozpióra i pokażę Wam sapę. Proszę bardzo, to jest jedna rybka, a to jest rybka druga. I to jest dla Was zagadka. Napiszcie w komentarzu, czy po Waszej prawej ręce to jest rozpiór, a po lewej ręce czy to jest sapa. To jest dla Was taka, to jest dla Was taka zagadka i tutaj możecie, możecie się posłużyć źródłami, jakie, jakimi chcecie. I teraz pokażę Wam różnice morfologiczne, żeby jadąc na ryby, no jedziecie na ryby i łapiecie albo takie coś, albo takie coś. I teraz sto procent nie wiecie, nie wiecie, co to jest. Nie wiecie, takie same prawie oko, e, takie same prawie oko, e, tak samo wygląda, płetwy, kolor mają taki sam, ułożone płetwy są tak samo, no to po czym, po czym przychodzi do Was straż rybacka i mówi, o panie, złapałeś pan sapę, a sapa ma wymiar ochronny dwadzieścia pięć centymetrów, Ale ma, jest chroniona podczas tarła. Tarło odbywa, pamiętajcie, że podczas tarła od czerwca do maja, od kwietnia do maja, sorry, od kwietnia do maja rybka ta jest pod ochroną. I teraz, jeżeli ktoś się zna, przychodzi i mówi, panie, to jest sapa, i wy musicie wiedzieć, że to jest sapa, żeby ją wypuścić, albo żeby dogadać się ze strażnikami i powiedzieć im, jakie cechy posiada sapa, których cech nie posiada rozpiór. I tutaj macie te dwie rybki, to jest wasza zagadka. Oczywiście piszcie w komentarzach, która to sapa. Piszcie pierwszą myśl. Nie, nie zastanawiajcie się, tylko piszcie pierwszą myśl, która sapa, a która to, a który to rozpiór. Znaczy sapa i rozpiór, który, która, nie ma różnicy. I teraz przechodzimy do cech. Tutaj mamy Belarus sapa. Nie będę tego wypowiadał, bo to brzmi, sapa i tak jest nazwą ze wschodu, także nie będę tego wypowiadał na głos, bo YouTube to ogranicza, gdyż ponieważ wiecie, co się dzieje. I zobaczcie, mamy tutaj sapę i mamy tutaj rozpiór. Po prawej stronie rozpiór napisane jak byk, sapa napisane jak byk. Sapa. Maksymalna długość trzydzieści pięć centymetrów, waga do pół kilograma. Oczywiście może być do czterdziestu centymetrów, ale zobaczcie, waga, waga jest bardzo, bardzo niska. Rozpiór, rozpiór dorasta gdzieś do półtorej kilograma przy nawet czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu centymetrach. Teraz ostatnio był rekord, zresztą jest filmik na kanale wcześniej o rozpiórze, to sobie zobaczcie. Czyli rozpiór rośnie do większych rozmiarów. Ta biedna mała sapa jest taka mała, chuda, cienka żyleta. Ale namieszała niektórym ludziom, bo nie wiedzieli i po prostu trzymali sobie ją jako rozpióra, a e, strażnik wędkarski czy jakaś tam straż rybacka wiedzie, wiedzieli dobrze, że to jest sapa. Patrzcie, jak najprościej odróżnić sapę, żeby nie liczyć łusek. Łus, rozpiór łusek ma w linii nabocznej, tak jak u góry widzicie, linia naboczna jest ładnie opisana. Rozpiór ma tych łusek sześćdziesiąt sześć do siedemdziesięciu trzech, a sapa ma czterdzieści siedem do pięćdziesięciu czterech takich łusek w linii nabocznej. Linia naboczna to jest ta kreska, którą tam widzicie u góry. Przez środek ryby idzie linia naboczna. To są takie receptory, dajmy na to czuciowe, coś podobnego jak echosonda. Dzięki tej linii nabocznej ryba wie, co się z boku niej albo nawet za nią dzieje. Tak? To o linii nabocznej możemy sobie zrobić taki zmysł. Yy, możemy sobie zrobić kiedyś odcinek, zrobię na pewno. I teraz tak, zobaczcie.
Rozpiór, pysk, pysk tak wygląda, taki szpiczasty, pysk szpiczasty, otwór gębowy skierowany skośnie ku górze. To jest lekko skośnie ku górze. Nie? No tak lekko skośnie, tak, taki ma rozpiór, tak, lekko skośnie ku górze, nie? Tu możecie sobie zauważyć. A sapa ma pysk tępy, a otwór gębowy dolny, skierowany ku dołowi, tak, taki ma dolny, dolny mu taki, taki smutny. Sapa ma taki smutny wyraz twarzy, taki, a rozpiór ma taki, taki wiecie, e, ty, ana tu. Sapa ma taki, nie, nie, nie. Oczywiście nabijam się. Chodzi o to, że żebyście wiedzieli, że po prostu po otworze gębowym można poznać, że tak dolny otwór gębowy, yy, pysk, pysk tępy, tak? Bo to musicie wiedzieć, że pysk tępy, czyli nie jest szpiczasty, jest tempo zakończony tak lekko, lekko owalnie, taki, yy, to jest pysk tępy, ale otwór gębowy dolny. A rozpiór pysk taki lekko szpiczasty, lekko szpiczasty i otwór gębowy skośnie skierowany do góry. Także to jest najważniejsza cecha. Po oku nie zawsze poznacie. No sapa ma większe, mówi się, że sapa ma jeszcze większe oko od rozpióra. Ja widziałem te, te rybki w naturze. Ja potrafię je rozróżnić. Wzrokowo chwycę jedną w dłoń i drugą, czy nawet z góry bardzo ciężko jest je rozróżnić. Dopiero wyciągając je z wody i przyglądając się, jednak tą sapę można, można rozróżnić. Jakie mają wspólne cechy? Zobaczcie, długa płetwa odbytowa. Obydwie mają takie same wspólne cechy. Wspólną cechą jest płetwa ogonowa. Dolna płet, dolna, dolne promienie płetwy ogonowej są dłuższe. Zobaczcie. I u, u tego, u rozpióra jest to samo. To są cechy, które mówią, że te ryby wyglądają tak samo. Ubarwienie na przykład, zależnie, jeżeli będą występowały w tym samym środowisku, będą miały bardzo podobne, a nawet takie same ubarwie, ubarwienie. Czyli co możemy zrobić? Możemy zrobić, możemy policzyć łuski, co jest, nie jest takie pracochłonne, bo liczymy łuski na tej czarnej linii, której widzimy. I pysk jest tempo zakończony i otwór gębowy taki jest dolny.
Także to są najważniejsze cechy, którymi możecie tak odróżnić, odróżnić te dwie ryby. Pamiętajcie, wymiar ochronny od pierwszego zero trzeciego do trzydziestego pierwszego zero piątego ma ta rybka i wymiar ochronny dwadzieścia pięć centymetrów, ale nie przygotowałem się, bo nie wiem, jaki wymiar ochronny ma rozpiór. Z tego, co ja pamiętam, rozpiór nigdy nie miał swojego okresu wymiaru ochronnego, ale zaraz się upewnimy. W Polsce wynosi też dwadzieścia pięć centymetrów. Ja pamiętam, że, yy, że on nie miał okresu, ale teraz zobaczcie, co mi tutaj wy, wy tego, co mi tutaj wychodzi. Okres ochronny rozpióra. Rozpiór ma okres ochronny od piętnastego marca do trzydziestego maja. Od piętnastego marca do trzydziestego maja. W tym okresie jest zakaz połowu rozpióra. Wiedzieliście to? To teraz słuchajcie, ja nie wiedziałem, że tak jest. Ja, ja za moich czasów rozpiór nie miał w ogóle wymiaru ochronnego. To była ryba bez wymiaru ochronnego. A tym bardziej nie wiedziałem, nie wiedziałem, że, że ma okres ochrony, że rozpiór ma okres ochrony od piętnastego marca do trzydziestego, do trzydziestego maja. Czyli, słuchajcie, jeżeli okres ochrony rozpióra, jeżeli okres, rozpiór ma okres ochrony od piętnastego marca do trzydziestego maja i ktoś poszedł na ryby i złapał rozpióra, myśląc, że to jest leszcz, wrzucił go do siatki, to mógł dostać mandat za to, że łowił ryby w okresie ochronnym, akurat rozpióra. I niekoniecznie to musiała być sapa, bo ja nie wierzę, że strażnicy rybaccy są na tyle bystrzy albo tak wyszkoleni w temacie takim, żeby odróżnić sapę od rozpióra. To było prawdopodobnie, że gościu dostał mandat za rozpióry, dlatego że łowił je w okresie ochronnym. I tutaj uwaga do wszystkich wędkarzy, dobrze, że to sprawdziłem. Pamiętajcie, rozpiór ma okres ochronny. Powtarzam, dwadzieścia centy-, dwadzieścia pięć centymetrów to jest jego wymiar ochronny.
I okres ochrony od piętnastego marca do trzydziestego maja. Nie wiem, dlaczego zrobili tą rybę jako okres ochronny, tłumacząc nam, że ta ryba po prostu jest rybą intruzem w naszych wodach. Tego nie mam, nie mam zielonego pojęcia. Dobra. Myślę, że dowiedzieliśmy się czegoś nowego, bynajmniej ja się dowiedziałem. Jeżeli o tym wiedzieliście, też napiszcie w komentarzach. Jednak jeżeli chcielibyście sobie odróżniać sapę od rozpióra, tutaj u góry macie, macie te ramki i tyle to dzisiaj. To dzisiaj <laughs> i dzisiaj na tyle, na tym skończymy. Także pamiętajcie, ryba nie myśli, ale swoje wie. Licho, licho nie śpi. Także pozdrawiam Was serdecznie, rybom cześć i życzę wszystkim okazów, wspaniałych okazów. Trzymajcie się ciepło. Hej, niedługo będzie wskakiwała seria z łowienia pod lodem, wędkowania pod lodem. Bezpieczeństwo, łowienie, wszystko na temat lodu. Do zobaczenia wkrótce. Hej.